Mam skina.
W następnym odcinku z Minecrafta. Tutaj i teraz mamy też Tomka na rancie.
A to ja zrobiłem też.
To jest diabolo? Ej, what the fuck?
Ja, to co u mnie jest, bo to co u
Hmm.
Czemu on, on ma...
mnie jest. To co u mnie jest, a mi...
O, u mnie zawsze jest ta różowa zawsze.
Sorry. To jest główny przeciwnik z piątej części JoJo.
Au!
No serio?
On sapił na rancie, czemu on ma tego skina?
To, to, to jest, to jest dziwne.
On tu z tyłu zasyłać do
Czemu masz skina?
Bo tak.
Czemu masz skina typa, który sapił na rancie?
<laughs> Bo mogę.
Tak, myjemy go.
A, nie, nie zostaw go, zostaw, on ma zero H P. A, bijemy się! Ja, ja ci nawet nie zbiję mieczem. Nie, on uciekł.
Umarłeś. Wygrałem z wami. Więc słabi jesteście.
Ale ty zacząłeś mnie bić.
Bo mogę! <laughs> Mam łóżko, dzięki.
Co to robi w moim domu?
Ej, to jest nas są wszystkich.
Jaka fajna forma! Idę, idę na nim skoczyć.
Nie! Nie, ja to... Nie zbieraj tego, to głupek, no. Ale oddawaj to siano, oddawaj. No, ale oddał, oddał, oddał. Co on zabrał? Nic nie było w skrzynce. O co mu chodzi? Zostawmy go, chodź.
Bo to jest nic, bo to jest...
Wy mnie zabić chcecie!
O, bo ja...
Mordercy. Wiecie co?
Halo, krowy. Ej, ja, ja usłyszałem Endermana, a, a nie krowę.
On to mnie coś nie bije. Bo nie...
Ale tylko, ale tylko paluskiem. <laughs> Ginął. Ginął.
A co tutaj robi?
Co napisał na czasie? King Crimson.
Co ja robię, bo...
Przestańmy już go bić.
Co to jest?
Mm.
Ale to było...
Ciekawe, ej, tego zabiję, to będzie śmieszne.
I no Wojtek!
Dobra.
Wojtek mnie bije! Dobra. Eł.
<laughs>
Nie, nie
Tylko gra!
Siema.
Bije mnie!
Ile masz lat?
Bije mnie!
Ile masz lat?
Nie mogę, czekaj, bije mnie!
Nie, nie zginął, ale...
A tak idę go bić.
No bo raz zginął raz, był Swenterpewy i zginął.
Zero żaden D P R, do jaki ja nie mogę. Idę spać, idę spać.
Ej, ale to moje łóżko, ej! Dobra.
Twoje? Dobra.
E, e,
I...
ja, on zajął się łóżko. Co on robi?
<laughs>
Hubert, nie nasze łóżko! Co on robi? My nie mamy zapkonki. A i tak jest, nam dają zapkonty, bo jesteśmy w spawnie.
Zabiję, no bo tylko tak po chwilę i już będzie raz tego zabiję.
Dobrze, że kichnął.
Teraz się zabrać, a
O, dał nam łóżko! Ej, zobacz, mamy trzy łóżka! Ej, ale mamy trzy łóżka, zobacz na ten plus, mamy trzy łóżka chociaż. Dla wszystkich. Ale, ale ja nie mam jedzenia, halo, ja nie mam jedzenia.
oj, zaraz
Przestań już, okej, przestajmy.
bo
To jest spawn, to jest spawn tutaj.
o, ucieka.
Gdzie on uciekł? Ja, ja,
Wiedziałam, będę, będę wysłała Hubertowi? A nie mów mu.
ja, ja idę za nim, patrz co on robi.
Pewnie umrze przez kogoś.
O nie, szkielet.
Nie umrę przez nikogo, Hubert.
Ja uciekam.
Aha. Gówno. To jest za, za głupie, czym ja w to gram z wami?
Jak ja, ja się nie zabrałam, tylko nie są zab zabrałem. Ja tylko ja bym miał się zabrać. Tylko mi zamyk...
O, ten...
Ja? A po co? A. Cześć, kamień. Nie mam jedzenia, ja nie mam, ja umieram.
On się wskoczył ci pod stroną.
Ale wiesz, że tam była woda?
Nie wiem, ja to chciałem.
Dzięki.
Ty całkiem.
Zamknij się. Nie masz głosu, psie.
Uważaj.
Nie ma głosu.
Mają.
Aaaa, nie!
Zabijcie tak! Tak!
Co? Ej, może być za Tomkiem do, do kanionu? Ja wiem, gdzie on jest. Aha. Aha, wyszedł, wyszedł. A wiem, gdzie on poszedł, gdzieś tam poszedł.
Ej, chłop, u mnie Hubert nie patrzy, gdzie ja jestem!
Ej, nie patrz.
Jaki frajer! Hubert patrzył, no jaki frajer, cheater, nie! Jaki frajer. O!
Będę coś tak początek.
Ja, ja za chwilę będę szedł do domu. O, tutaj jest zombie villager. Wiesz, gdzie on jest gdzieś tutaj?
Jeśli do mnie przyjdzie w Hubert, to ja wyłączam po prostu grę. I z wami nie nagram tego, jeśli do mnie znów przyjdzie.
Jak mi raz, i uciekłeś.
Ja tylko się szukam.
Lepiej iść
Ja ci pokażę, gdzie jestem.
nowa kopalnia.
Jestem w domu.
U- Utonął.
Żeby pójść do domu. Frajerze, i tak nic nie miałam. Tylko miałam jeden diament.
Nie, on żartuje o tym.
Miałam.
Nie miał. Nie, ja umieram, pomocy! Bo pół serduszka miałem.
No i? A no to gdzieś się, nie. Co, co, co to za taki ciemny dom? Macie jakąś siekierę, nic tam nie macie, to jak mam wam coś zbudować? Proszę państwa. Idę do Emila. Siema! Siema!
Ej, zgubiłem. Pomocy mnie, a mnie creeper goni.
No właśnie.
Ja sobie to
Za mną wszedłeś. I Q. O, łóżko! Mam łóżko swoje!
tak
Ja nie wiem, po co to rzecz.
Mam łóżko!
Ja bym tylko zobaczyć, gdzie on jest. Mam sranę.
Zaraz
Ja, ja biegam dookoła.
Tam.
ze strony masz.
O,
I do was idę, bo widzę światło, ja już do was idę.
Ja idę zniszczyć wasze łóżka, idę zniszczyć. Frajerze. Wiesz, jak ja pokonałem Dyrmana? Tą ręką!
Ale głupia ręka. Ta taka gruba, jak pisior.
Wiecie, co za Dyrmana? Przez co? Nic! Nic! Ja nie znam jednego levela! Jednego!
Dobra, idę od siebie, ty grubasie. Ja, ja bym chciał pójść do, do Emila.
Jezus, grubasie, grubasie!
On jest w domu. Fajnie tam.
Ej, mam teraz, ej, mam przyjaciół, patrz.
Bo tam jest mi tam tak.
Uuu.
Ej, patrz, mam przyjaciół, widzisz, ja przyjaciół mam, zobaczcie, idę do naszego domu.
Mam to w dupie, co masz przyjaciół.
To nie bije sobie.
Chcecie zobaczyć? Patrz, już idą, już idą.
A ja ich wpuści do domu.
Tak, idą do, do, nasi przyjaciele do domu.
<laughs> Zginie!
Patrz, przyjaciele są w waszym domu, widzicie tam na górze?
Zabij kogoś.
Nasi przyjaciele.
Ej, ty zaraz zostawiłeś, Emil.
Masz spoko.
<laughs> Ja tylko go uderzyłem kilofem.
Nie wiem.
Ja go tylko...
Ej, Wojtek.
Ja? Ja nie mam, ale mam...
Bartek,
Wow, ale chciałam powiedzieć, że mam siedemnaście węgla. Mogę zrobić więcej i miałam chyba sześć tak naprawdę. Mam dziewięć. Palania.
Drewno.
Mam tu bardzo...
Drewna. Tak.
Tomek wyszedł. Ej, coś tam jest! Emil, zobacz, co tam jest! Pery!
Tutaj diament. Pesek.
Ej, ale... Puścicie się do mnie? Bo ja... Potrzeba milion pająków!
No i to dobra.
Ale ja za chwilę wrócę tam, tylko poszukam, czy nic nie ma.
Taki
Lepiej zaułek, i ale żelazo.
to będzie zabij go. To wszystkie łóżko. Zabij Tomka. To się tak. O, Wojtek umarł. Patrz, zakrąt pająków.
szybko jest.
Ej, ja przeżyłem, ale ja przeżyłem!
Ja myślę, że
Ale pomoże się mi? Wpadłem do dziury. Na samym początku jest ta dziura, jakieś na samym...
to, to, to,
Ja, ja, ale ja próbowałam, ale ja próbowałam budować. Ja tylko chciałam zbudować, ale mi nie kliknęło i spadłem. Właśnie. W dupie chyba mam. O, steki.
Ja uchadzę sushi.
Um, co tam pająk? O fuck. Ile?
Perła. Zabij go.
A już powoli wracam.
A spisz
Mały pająk, o nie!
Na rancie. Uch!
domu.
Ja dam, że się pójść, okej, teraz buduję.
Szybko, znowu.
A ty nic nie ma, już wracam. Tam chyba nic tam nie ma. Nie no, straciłem to i, i, i dwa tamte.
Wszyscy Spidermany tam były w domu.
Um, jak ty tutaj przyszłeś, kolego?
Pany zabiły Tomka Spidermany, jeden go gonił, potem...
Ej, tam jest Enderman! O nie, o dobra, zrobiłem Endermana i to sam drugi dirt. Ej, zobaczcie, dwa dirty legendarne.
No, stronę tir.
Ej, ej, ty właśnie zniszczyłeś dirt tutaj, bo ja tutaj postawiłem dirt i właśnie zniszczyłeś. A teraz mogę naprawdę postawić kolejny dirt?
To się fatalny dzień.
Kolejny dirt.
Brawo.
Legendarny dirt. O, tam jest drugi Enderman z dirtem. Ej, tam są kolejne Endermany. Skąd tyle tam Endermanów?
To właśnie oklepył Tomka.
Dobra, goni mnie. O. Biję go. Zabijam go i tam Enderpełę. Jest jeden jest. O nie? Ale z Endermanem drugim. O, pokonałem, mam dwa Enderpełry mam. Widzisz, Emil, mam dwa. O, dirt jeszcze. Kolejny dirt.
Legendarny!
I dwa Enderpełry.
Teraz ja się zjadłeś.
Nic. No to nie, nie, nie możemy mieliśmy. Bo nie zabieraj, tylko nie zabieraj Enderpełry, bo... U Tomek! Nie zabieraj! A on nie zabrał. On nie zabrał. Co?
To twoje łóżka, to twoje wszystkie łóżka, to wszystkie
<laughs> Naprawdę? To jest chyba większy dom zrobić. Chyba drugie piętro.
No właśnie, ja, no co on robi? Właśnie ja wiem o tym, Emila, o tym wiem. Ja do tego używam. Obsywam. Co on pisze? Za chwilę, ja teraz buduję dom.
Gdzie jest?
Tylko nie widzę jakoś. To podejrzane jest mocno. Nie sit tu jest, bo jest włączony sit. Nie, Hubert? Nie, nie włączony.
Aha. A on sam to ja to mnie zabij, no dawaj, zabij mnie. Zabij mnie, teraz to mnie zabij.
Znalazłeś go?
Czemu nie umieram? Jesteś. Umieram.
Ale, ale i tak wiemy, że nie. Ale i tak nie mogę sitować, bo jest włączone są sity.
Oj, to akurat nie umiesz.
Biorę I Q.
Chodź tutaj jest sobą spiesek, to pytam.
No nie jedzonko? Nie. Chodź do kopalni może. Na, kiedy, kiedy na razie go nie ma.
Bo tam drzewo. To sobie pewno.
To jest trochę drewna.
Sobie się teraz.
A no ja też nie mam tarczy. Chcę zrobić dwa tarcze. Byś mógł.
Tak samo.
Dobra, czekam. Chodź tutaj, bo tam nic nie ma.
Tak tak. A co teraz sobie
U. Trzymamy się razem, żeby nikt nie zginął.
tutaj.
U creeper.
I sam kopać. Z domu.
To jest szkieletów. Pomocy. Pomocy! Uff, uff, uff. Prawie umarłem. Dupa. <laughs> Ej, no nie. To mnie to szkielet pójdzie na, na chwilę do mnie? Pójdź za mną. Jezu, przeklina. Musisz mi pomóc, bo mnie zginął. Zabiłem jednego. Nie wiem, gdzie, gdzie jesteś, nie wiem. Nie wiem gdzieś, może gdzieś...
Gdzie jesteś?
Ja jestem tam na dole. O, jesteś. Został tu.
Jest pusto, bo
Ocalił mnie. O.
teraz jest pusto.
A? A? Spawner, o oh, fuck. Tylko zniszczyć. A! Dobra, zniszczyłem spawner pa pająku. O, nie mały przyszedł. Żyję sobie. Kolejny tam się zrespi, tam jest kolejny spawner. Nie pomocy, kolejny spawner. Umarłem. Ale trochę za późno. A nie zbieraj moich itemów. Zbieraj.
Jajko.
No. O, nie zbieraj moich itemów, ja już idę.
Ej.
Tam zauważyłem, że kolejny pająk się zrespił. Tam dalej.
Tam sobie.
No kolejny wiedziałem, ja inny zniszczyłem tam, ale... Ale nagle zauważyłem kolejny.
Liczyłam.
No najlepiej pójdźmy tam, gdzie nie, nie ma pajęczyn. To jest ten spawner wcześniej tam. Tam nie trzeba, bo tam, tam był i spawner, ale już niszczyłem chyba tam, z tamtej strony. Trzeba tylko niszczyć. O nie, kolejny spawner, jeden spawner tak blisko.
Kilka pająków.
O nie.
To trudne.
Szkielet do mnie strzelił, jak to?
Tam twój sesji są.
Hmm, no wiem, ale to nie, ale nie przez siebie, tylko przez szkieleta to ja umarłem.
A jestem tu. O, to co jest? O!
Nie wiem, skąd on tam się wziął.
O, tutaj jest tu pewno cel, który
I, ale te, teraz to specjalnie zabrałeś moje itemy. Ej! Wziąłem, bo tam u ciebie i brałeś moje itemy. No i skąd ten pająk tutaj przyszedł? Skąd?
O, to i te... O! Ja nie prawie wstałem. I to jest spał jej.
To jest jeszcze jeden spawn? Jeszcze jeden spawn?
Tak, bo są o nie, coś
O ja, on mnie zabił przecież. O. A ja nie mam itemów żadnych. Skąd mi wziąłeś? A on mówi, że nic... Zabił skrzynka w ogóle.
nie Tak jest on, tam są. Tele.
Nie, ja tego nie zrobię. Ty musisz to zrobić.
No to to ja to. Ale
Musisz to zjeść coś. Skąd nie masz jedzenia? Masz... Ile ty masz jedzenia dużo, a ty nic nie jesz. A ja nie mam prawie nic. A przecież zginąłeś. Mm, nic mi nie zabrałeś. Ja niczego nie mam. Mam mieć.
ale zabrałem ci to.
Daj, daj mi wszystkie itemy.
Tak.
Tarcza. Ja sobie tam wziąłem gdzieś skrzynkę właśnie tutaj gdzieś obok. Nie wiem, skąd było, było tyle spawnerów tak blisko siebie, co nie? Daj mi może jedzenie. Bo mam jeden stek tylko, tak, daj.
Wziął go?
Tak. Dobra, daj mi. No trzydzieści pięć, to tylko tyle? Ja miałem tak mało.
A siedemnaście.
Dobra, dzięki. Jest, to jest mój ostatni stek. Jestem...
No to musimy mieć telefon.
No bo jest...
Ale ty go pozbierałam, ale ty go sobie zbierałeś, słuchaj.
Bo coś innego robiłem.
Nie, nie.
Papa.
No, co jest? Jak ty... Stoi. Jak ty umarłeś?
Papa.
Ale i tak...
O, już nie umrę.
Skąd ten pająk był? Ja nie widzę żadnych pająków.
A co że jest? A już
Ale tutaj to gdzie? Skąd? Na górze. Nie, nikt cię chyba nie zabił, tylko chyba sam skoczyłeś. Bo ja tutaj nic, nic, żadnego pająka nie widzę. Ja nie słyszałem palenia pająków. Ja na nie, nie słyszałem uderzenia, tylko słyszałem, czy ktoś weźmie to... O nie, ja coś tam widzę, ja tam widzę szkieleta i spawner. Tam kilka itemów, po które się zabrałem.
Tomek, gdzie ty w końcu jesteś?
Jednak to mogę ci dać. Ma?
O, to tylko mi się spaliło mięso.
Ale białe? Szkoda jednak to.
Ale to jest mur.
Tam widzisz?
Zostały te wszystkie itemy.
Tam jest.
Też.
Ja pójdę jako pierwszy. No nie, jest we mnie wskoczył.
Uciekaj, ja mogę to zabić.
Pomo- pomóż! Ty, ty mnie, ty mnie, ty mnie popychałeś swoim ciałem, mnie popychałeś.
Kopałem się. Wykopałem, może pójść. A ta pajęczyna. To była na celu.
Ej, dam ci trochę jedzonka. Chodź tutaj.
Ja potem się zabiję.
Dam siedem. Masz.
Zamienię za coś. Ja pajęczyna.
Nie uderzył mnie jakoś.
Tam ich spawnę z spawnę.
A może uciekamy.
Ej, zabiję.
Ale zginę, to nie moja wina. Nie boję tam być.
O nie, szkielet! O nie! Tam on kampi. A długo trwa odcinek. Ile trwa odcinek? dwadzieścia osiem minut, dosyć długi, dobra. Bo do następnego odcinka, pa.